Cześć, dzisiejszy temat znany jest każdej kobiecie, ale dzisiaj chcę Wam przedstawić moje sposoby na organizację torebki damskiej, takiej, w której chodzimy na co dzień, więc jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, zapraszam do oglądania dalej. Mój niezbędnik i moją organizację torebki pokażę Wam na przykładzie torebki Halima. Jest to model takiego kuferka z różnymi komorami, przegrodami na regulowanym pasku. Tak lubię najbardziej, ponieważ jak wiecie, pewnie cierpię z powodu kręgosłupa i wolę mieć torebkę przewieszoną przez ramię. I tak, główna komora, tutaj znajdują się największe rzeczy. Natomiast te boczne komory, zawsze szukam właśnie torebek z takimi bocznymi komorami, ponieważ tam wkładam te najważniejsze rzeczy, które nam zawsze giną. Czyli telefon ląduje w jednej przegrodzie. On zawsze ginie, ciężko jest nam go znaleźć, kiedy dzwoni, przeszukujemy całą torebkę. I oczywiście klucze do samochodu czy do mieszkania zawsze jest tym problem, bo są gdzieś na dnie torebki i nie możemy się do nich dostać. Po prostu u mnie to jest notoryczny problem. I przechodzę już do tej głównej komory. Oczywiście musi się znaleźć w niej portfel. Portfel dosyć duży, zawsze mam duży portfel, ponieważ trzymam tutaj wszystkie dokumenty, wszystkie moje karty zniżkowe, rabatowe, kredytowe i tak dalej, więc zawsze wolę takie duże modele. Co jeszcze potrzebuję? Fajny trik, który Wam polecam i niedawno odnalazłam ten trik. Zawsze nosiłam torby zakupowe, takie ekologiczne, które mi posłużą na wiele, wiele razy. Raczej nie używam tych jednorazówek, takich zwykłych foliowych toreb. Staram się dbać troszkę o środowisko, chociażby w takim niewielkim stopniu, ale jeżeli wszyscy byśmy tak robili, to naprawdę świat stałby się troszeczkę lepszy i bardziej ekologiczny. I znalazłam w ofercie Avon taką torebkę, która jest składana. I co jest najfajniejsze, ta torba jest tej różowej wstążki, czyli nie dość, że macie fajną torbę na zakupy, to jeszcze wspomagacie profilaktykę raka piersi. Ta torebka jest składana, torba, rozkładacie ją i macie torbę na zakupy. Łatwo jest ją złożyć, można ją po prostu pognieść. Mam nadzieję, że mnie słyszycie przez to, że gniotę całość. Gnieciecie Wkładacie, zawijacie i znowu nie zajmuje nam to wiele miejsca. Wkładam do środka. To mi się zawsze przydaje, bo czasem są takie nieplanowane zakupy i przydaje się torba, żeby nie korzystać z tych jednorazowych foliowych, to wiecie, zawsze dobrze mieć. Oczywiście u mnie podstawa to jest krem do rąk. Cierpię na wiecznie suche dłonie, suchą skórę na dłoniach i wybrałam ten krem, ponieważ jest on malutki i zajmuje niewiele miejsca. Jest to ta nowa seria arganowa, którą znajdziecie w nowym katalogu. Tak się prezentuje, więc wkładam do torebki. Zawsze w każdej jednej torebce mam krem do rąk. W każdym pomieszczeniu w pokoju mam krem do rąk, ale do torebki staram się wkładać po prostu takie małe opakowania, żeby nasza torebka nie była zbyt ciężka. Co jeszcze mam w torebce? Oczywiście kosmetyczkę. Pokażę Wam, jak pakuję swoją kosmetyczkę na przykładzie zestawu tych dwóch kosmetyczek. Wybieram tą większą. Wiadomo, z jakich powodów. Tak, torebka w kwiatki bardzo ładna. I co tutaj znajduje się w środku? Lusterko. To polecam mieć każdej kobiecie. Lusterko się przydaje, ponieważ czasem po wyjściu z pracy czy ze szkoły, z jakiegokolwiek pomieszczenia musimy sprawdzić, jak wygląda nasz makijaż. Nie zawsze zdążymy to zrobić gdzieś w toalecie, więc takie podróżne lusterko zawsze się przyda. Pilniczki, która kobieta nie zna problemu z jakimś złamanym paznokciem, jesteśmy gdzieś na zewnątrz, nie mamy przy sobie, nie ma nas w domu, nie ma przy sobie całego zestawu do pielęgnacji paznokci, więc pilnik się przydaje. Zestaw trzech takich malutkich pilników jest w takiej folii, dzięki łatwo się jej wyciąga, a są zabezpieczone i nie uszkodzą naszych kosmetyków, bo wiadomo, pilnik, który będzie pocierał o jakiś przedmiot, może go po prostu zniszczyć. Tutaj macie cały zabezpieczoną, więc fajne rozwiązanie do kosmetyczki. Co jeszcze musi się znaleźć w torebce? Oczywiście grzebień lub szczotka. Ja przygotowałam dla Was taką propozycję składanej szczotki. Uważam, że to jest świetne rozwiązanie. Jeżeli nie chcecie osobno lusterka, to tutaj macie właśnie lusterko i rozkładaną szczotkę. Czyli takie dwa w jednym. Nigdy nie przewidzimy pogody, która nas zastanie po wyjściu z domu i czasem trzeba poprawić nasze włosy, więc to jest świetne rozwiązanie. W torebce jeszcze zawsze mam jakiś puder i pędzel. Ja nakładam puder zawsze pędzlem, aby był delikatny efekt. Puder prasowany.
Odcień Light. I to wkładam do torebki. Mam dla Was pewien trik. Jeżeli chcecie poprawić makijaż po wielu godzinach przebywania na przykład pracy bądź w szkole lub gdziekolwiek indziej i chcecie po prostu poprawić makijaż, nie nakładajcie od razu bezpośrednio na twarz pudru. Najpierw sięgnijcie po zwykłą chusteczkę higieniczną. Musicie przyłożyć tą chusteczkę, odsączyć to sebum, które się wydzieliło na makijaż w ciągu dnia. Dopiero po takim odsączeniu skóry możecie nałożyć puder. W innym przypadku całość się zważy i nie będzie wyglądać estetycznie, więc to jest taka moja rada dla Was. I co jeszcze mam w torebce zawsze? Pomadkę ochronną. To jest u mnie podstawa, zarówno ręce, jak i usta często się przesuszają i nie wyglądają wtedy estetycznie, więc pomadka ochronna, klasyczna, wygładzająca usta też jest w torebce i oczywiście też taka malutka. I zapach. I to jest ostatnia rzecz, która znajduje się w mojej kosmetyczce. I nie mam jakiegoś super dużego flakonika, z racji tego, że dbam, żeby moja torebka była lekka, więc sięgam po taki mini flakon. Jest to zapach Attraction, czyli ten nowy, który mnie po prostu uwiódł, więc wkładam do kosmetyczki i całość ląduje w mojej torebce. I tak prezentuje się moja torebka, to jest moja organizacja. Myślę, że każda kobieta takie rzeczy w torebce ma, bo jest to taki niezbędnik, ale ja zawsze staram się, żeby właśnie moja torebka miała różne komory, żeby jakoś tak to poukładać, żebym wiedziała, gdzie co jest, gdzie coś znajdę i aby całość, to wszystko, co jest w środku, było dość małe i nie zajmowało dużo miejsca, bo jeszcze w ciągu dnia tutaj ląduje mnóstwo śmieci, na przykład po cukierkach, czy jakieś bilety, czy dokumenty. Tutaj wszystko ląduje, więc po prostu staram się dobrze zorganizować. Co jeszcze mam zawsze w torebce? Zawsze jest coś słodkiego, jakieś cukierki czy batony, coś musi być słodkiego w mojej torebce na taką czarną godzinę, bo ja jestem głodomor i często jak nie mam czasu coś zjeść, po prostu sięgam i zawsze szukam tego w torebce. Na szczęście zawsze udaje mi się znaleźć coś słodkiego. Więc to mam w torebce, a czekam na Wasze komentarze, co u Was jest takim niezbędnikiem w torebce i jak staracie się zorganizować to. Być może macie jakieś fajne triki, którymi chcielibyście się podzielić z nami, więc czekam na Wasze komentarze. Zapraszam Was również na nasz kanał, gdzie znajdziecie więcej filmików. Więc tak, do zobaczenia kochani, cześć!